Kiedyś od swojego głównego mentora, Adama Krasowskiego, usłyszałem wielokrotnie, że rozwój duchowy nie polega na czytaniu książek, na zbieraniu wiedzy, na chodzeniu do lasu i przytulanie drzew, tak? On powiedział, że rozwój duchowy to ciągła dyscyplina twojego umysłu i ciągła praktyka. Więc wziąłem sobie do serca te jego słowa, o którymi to mówił, i teraz po prostu zdecydowałem się dzielić tylko i wyłącznie praktyczną wiedzą, a nie samą teoretyczną wiedzą. Bo teoretycznej wiedzy jest wszędzie mnóstwo, jest mnóstwo ludzi oczytanych, ale nijak to się przekłada na rezultaty w ich życiu. Wiedzą, co robić, ale z jakiegoś powodu tego nie robią. Więc tutaj, moim zdaniem, brakuje po prostu dyscypliny i praktyki. I właśnie ten taki film, ten film właśnie chciałem, chcę przygotować z myślą o wiedzy praktycznej, a mowa tutaj o akceptacji. Zastosowałem w swoim życiu ćwiczenie akceptacji, które bardzo przyczyniło się do mojej transformacji. Bardzo proste ćwiczenie akceptacji, które będzie na końcu tego materiału, ale najpierw chcę Ci przekazać co nieco o akceptacji i nie będę definiować, co to w ogóle w sumie jest, bo bardzo dobrze jest opisane to w literaturze Davida Hawkinsa, w sumie w każdej z jego książek, bądź jak znasz jakichś sprawdzonych swoich mentorów, możesz tam również od nich zyskać tą wiedzę na temat akceptacji. Tutaj chcę się skoncentrować tylko i wyłącznie na działaniu i w jaki sposób przyczyniła się akceptacja do mojej transformacji. Oczywiście zaznaczam, że to ćwiczenie nie było jedyne, które wtedy wykonywałem, ponieważ dokonywałem jeszcze multum różnych działań introspekcji, różne ćwiczenia, techniki uwalniania zgodnie z psychiatrą Davida Hawkinsa i jeszcze multum innych rzeczy. Natomiast jednak kiedy wprowadziłem do tamtych działań to ćwiczenie akceptacji, doświadczyłem naprawdę transformacji w wielu dziedzinach życia. I tutaj sobie przygotowałem ściągę, taką małą, jednak nawyki ze szkoły w pewnym stopniu się przydały. Żeby nie zapomnieć, co, co właśnie dokładnie, takie najważniejsze rzeczy sobie wybrałem, żeby się z Tobą podzielić, w jaki sposób przyczyniło się to te wszystkie działania, które wykonywałem, a zwłaszcza to ćwiczę, to bardzo łatwe, krótkie ćwiczenie akceptacji. I jedną z takich rzeczy, która po około trzech tygodniach praktykowania tego ćwiczenia było, że puściła awersja do dzieci. W pewnym stopniu. Jak wcześniej czułem opór wobec dzieci, czy nawet wziąć ich na ręce, czy nawet jak chciałem, to one nie chciały i to było widać tak, ten taki opór, tak, że taka niechęć. I w momencie, kiedyś właśnie po tych trzech tygodniach odwiedziłem swoich znajomych. No i siedzę tam, rozmawiam sobie z nimi, jakoś tam się nad tym nie koncentrowałem i nagle zaraz jedno dziecko siedzi na kolanie, zaraz drugie, trzecie też się pcha. I mówię, wow, poczułem się miło, bo przez pewien okres czułem taką awersję.
Nawet trudno mi powiedzieć, skąd się pojawiła. Po prostu się pojawiła i nagle, no, dzieci się lgną do mnie. Mówię, super, jest poprawa. To była taka jedna z pierwszych rzeczy, która się poprawiła. Kolejną taką rzeczą było chęć zrozumienia drugiego człowieka. To była dosyć istotna transformacja, ponieważ kiedyś, kiedy ktoś cię uraził, kiedy ktoś mnie uraził, natychmiast stawałem w defensywie i chciałem odeprzeć ten atak, tak, jakimś złośliwym tekstem czy czymś tam. A teraz jak ktoś coś powie, nie jest to takie, nie jest to takie bolesne. Oczywiście pewne obszary życia dalej są takie, powiedzmy, drażliwe i można, można mnie jeszcze urazić, ale chodzi o to, że to się okazało, już jest o wiele słabsze, że to nie jest takie intensywne jak kiedyś. Kolejną taką rzeczą, że ludzie chętniej zaczęli przebywać ze mną. Dlaczego? Dlatego, że puściło pragnienie ich naprawiania. Czyli jeżeli pojawiło się to zrozumienie, to podświadomie przestałem się bawić w mechanika, czyli po prostu ich naprawiania. Przestałem w większej mierze osądzać to, co robią, kim są, bo osąd to oznacza, że coś złego, a jeżeli uważam, że coś złego, no to automatycznie pojawia się pragnienie, że trzeba naprawić tego kogoś. Czyli ktoś podświadomie widzi to i on odbiera tak. Cześć, przyszedłem cię naprawić, bo coś z tobą jest nie tak. No to natychmiast taka osoba się podświadomie zaczyna atakować, w defensywie jest, tak? Bo to jest, osąd jest atakiem. Kolejną taką rzeczą zacząłem dostrzegać sens w trudnościach. Wiele osób oczywiście o tym mówi, tak, że trudności cię hartują, to, to, tamto, ale co, co, co innego świadomie myśleć o tym, a co innego podświadomie. I właśnie to ćwiczenie akceptacji w, no tak po kilku tygodniach praktykowania pozwoliło mi dostrzegać po prostu sens w tym wszystkim, tak, że sens w tych trudnościach, które doświadczam, że one są po coś, że to jest wszystko po coś. I tutaj właśnie taką kolejną rzeczą, że częściej zacząłem doświadczać radości i wdzięczności. Jak wcześniej potrafiłem wejść na wyższy stan na przykład radości i przez tydzień, czy nawet dwa, potrafiłem być w takim smutku, w takiej jakby depresji. Po prostu to było takie uciążliwe. Chcesz wejść wyżej, a no tkwisz tutaj. Trzy godziny byłeś radosny i nagle z tydzień czy dwa tygodnie, no trudno się nawet było uśmiechnąć. A właśnie po tych ćwiczeniach, praktykowaniu tego wszystkiego, nagle zacząłem częściej i to nawet czasami kilkukrotnie dnia doświadczać radości i wdzięczności. Oczywiście są te spadki, tak, te, tego nastroju, ale <laughs> coraz częściej po prostu na radość zacząłem, zacząłem wychodzić.
Kolejną taką rzeczą, że łatwiej mogłem wykonywać większą ilość dyscypliny, mogłem sobie narzucać więcej obowiązków i o wiele łatwiej było mi to wszystko działać. O wiele łatwiej było mi działać. Inną taką rzeczą, istotną w sumie rzeczą, że zacząłem mniej spać i być bardziej wypoczęty. Ponieważ według Adama Krasowskiego, jeżeli nie akceptujesz siebie, wszystkiego wokół, tego co jest, to stawiasz temu opór, a temu, co stawiasz opór, przeznaczasz tam energię. Czyli jeżeli stawiamy opór życiu, który jest, to wtedy marnujemy tą energię nawet w dziewięćdziesięciu procentach, przez to czujemy to zmęczenie. I faktycznie, jak zacząłem bardziej akceptować swoje ciało, tak, siebie, to co doświadczam, nagle nie potrzebowałem już tyle godzin snu, żeby być w miarę wypoczęty, tylko śpię jeszcze krócej i jestem w stanie częściej, chętniej wstawać. I nie zawsze, bo nieraz jest tak, że faktycznie życiowe trudności potrafią tak docisnąć, że się spadnie w dół, ale częściej i chętniej się wstaje, tak? I przygotowuje się na kolejny dzień pełen wyzwań. I, i kolejną taką rzeczą, że, że taką transformacją, że kiedy akceptacja się pojawiła, zacząłem częściej akceptację doświadczać w swoim życiu, że zacząłem wierzyć, że przyczyna znajduje się w umyśle. Tak? Oczywiście to wszystko jest wyjaśnione w twórczości, literaturze Davida Hawkinsa, bądź jak uczęszczasz na warsztaty Adama Krasowskiego, bądź nawet może innego mentora, który w ten sposób też się zajmuje, to po prostu wiesz, że przyczyna zawsze znajduje się w umyśle, a to, co my doświadczamy wokół, jest tylko projekcją. I, i chyba z taką, taką najważniejszą, <laughs> najważniejszą metamorfozą akceptacji było to, że przestałem mieć myśli samobójcze. Jakby to nie brzmiało. To była chyba najistotniejsza przemiana praktykowania tej, tego ćwiczenia akceptacji, ponieważ te myśli wynikały z tego, że nie akceptowałem swojego życia takiego, jakim jest i pragnąłem go zmiany. Ale nie da się zmienić zewnętrznego świata. Nie zmienisz nigdy ludzi. Nie zmienisz niczego, co jest na zewnątrz. Tylko i wyłącznie możesz zmienić swoje podejście i zaakceptować. I właśnie to ćwiczenie w dużej mierze przyczyniło się do tego, że po prostu przestałem mieć takie stany. Więc ogólnie ćwiczenie akceptacji bardzo, ale to bardzo korzystnie wpłynęło na, na mój rozwój. I teraz wykonamy sobie krótkie ćwiczenie akceptacji, które będzie trwało kilka minut, będziesz je mógł stosować codziennie, ale teraz jeszcze podam Ci krótką instrukcję, na czym ono polega. Wszystko będzie wizualizacją.
Będziesz sobie wizualizować, najlepiej z osoby pierwszej, ale jeżeli nie jesteś w stanie, możesz sobie wizualizować siebie z osoby na przykład kadru filmowego, bądź na przykład kiedy będziesz się koncentrować na poszczególnych częściach swojego ciała, to po prostu tam kieruj swoją uwagę świadomości w sposób taki, jaki uznasz za stosowny. Nie koncentruj się na tym, jakie jest tło, czy jest czarne, czy jest szare. Po prostu będziesz się koncentrować na tym, aby twoje ciało było poddane blaskowi. I blask dobierz sobie, moim zda- moim zdaniem najłatwiej będzie, dobierz sobie barwę, jaką chcesz, jaką chcesz, żeby ta akceptacja była. W moim wydaniu jest to taki błękitny, taki jasno-niebieski. Jasno-niebieski, czasami był zielonkawy, ale przeważnie jasno-niebieska barwa, która otaczała właśnie całe moje ciało. Całe moje ciało. I chyba tyle. Więc po prostu wszystko i wyłącznie będzie się działo tylko w twoim umyśle. Także zaczynamy. Jeżeli nie usiadłeś sobie jeszcze wygodnie, zapauzuj materiał i znajdź sobie wygodne miejsce dla siebie, tak żebyś czuł się komfortowo, ale niezbyt wygodnie, żebyś po prostu no, nie przysnął. Gdy już przybrałeś wygodną pozycję, weź sobie głęboki wdech i wraz z wydechem odpuść wszystkie myśli i cały opór ze swojego ciała. Wyobraź sobie, że z okolicy twojego serca wydobywa się blask akceptacji, energia akceptacji. Zaczyna obejmować całe twoje serce w twoim ciele. Skoncentruj się na tej energii opanowującej twoje serce i wyślij teraz tę energię na twoją klatkę piersiową, brzuch, plecy, ramiona, przedramiona, dłonie wraz z palcami. Cały tułów i ręce poddaj i puść kontrolę i poddaj energii akceptacji. Energię akceptacji prześlij dalej do swojej szyi i pozwól, aby ta siła, ta moc opanowała całą twoją głowę.
Energia akceptacji rozprzestrzenia się coraz dalej. Prześlij ją do swoich bioder, na swoje uda, kolana, piszczele i łydki, na stopy, tylko swoje stopy, tak abyś poddał całe swoje ciało energii akceptacji. Poczuj przez moment, jak akceptujesz siebie. Poczuj to intencjonalnie. Najlepiej jak tylko umiesz. Nie próbuj niczego zmieniać na siłę. Jeżeli pojawia się pragnienie kontrolowania wizualizacji, którą robisz, bądź masz jakieś problemy z wizualizowaniem tego, po prostu puść i poddaj kontrolę. I intencjonalnie. Miej taką intencję, że po prostu twoje ciało jest całe poddane energii akceptacji. Mając świadomość, że całe twoje ciało jest poddane energii akceptacji, wyobraź sobie na swój sposób, że tę energię wysyłasz do swojego umysłu. Cały twój umysł poddajesz energii akceptacji, a wraz z umysłem całą zawartość twojego umysłu. Przyglądnij się, jakie myśli znajdują się w twoim umyśle, jakie przekonania, jakie emocje znajdują się w twoim umyśle. Wszystko to, co znajduje się w twoim umyśle, co jest zawartością twojego umysłu, poddaj energii akceptacji. <clears throat> Wszystkie myśli, przekonania, emocje, wszystko to, co składa się na mechanizm twojego ego. Wszystkie pragnienia, złość, nienawiść, twoje cele, twoje intencje. Dosłownie wszystko, co tylko znajduje się w twoim umyśle, Poddaj to energii akceptacji. Bez pragnienia tego zmiany. Po prostu temu wszystkiemu daj akceptację. Najlepiej jak tylko umiesz. Takim, jakim jest. Koncentruj się na energii blasku. Energii blasku akceptacji na twoim ciele i twoim umyśle. Poczuj, jak twój umysł i twoje ciało jest poddane energii akceptacji. Jeżeli gdzieś uciekasz myślami, po prostu świadomie skieruj uwagę z powrotem na wizualizację i koncentruj się na energii akceptacji. Daj z siebie wszystko, najlepiej jak tylko umiesz. I teraz, na koniec tego ćwiczenia, zadam Ci trzy pytania. Ty tylko będziesz odpowiadać tak lub nie. Czy jest Twoją intencją, aby zaakceptować całkowicie, w stu procentach, Twoje ciało oraz Twój umysł wraz z całą zawartością, która tam się znajduje? Czy to zrobisz? Czy wydasz takie polecenie Twojemu umysłowi, aby to zrobił i zaakceptował? Kiedy? Jeżeli jesteś gotów, żeby zaakceptować, po prostu powiedz teraz.
Ćwiczenie praktykuj rano i wieczorem. Nie musisz mi wierzyć na słowo te rzeczy, które tam czytałem. Możesz po prostu sam to sprawdzić. Ćwiczenie już masz, więc po prostu życzę Ci no, powodzenia z tym wszystkim. I pamiętaj, wiele ludzi sukcesu mówiło zawsze, że transformacja zawsze zaczyna się od akceptacji. A po wielu dziedzinach swojego życia zauważyłem, że faktycznie akceptacja jest niezbędna do transformacji. Także stosuj rano i wieczorem to ćwiczenie, praktykuj, aż to ci wejdzie w nawyk i później możesz nawet to modyfikować. W kolejnych filmach będę, będę tworzyć inne na temat innych rzeczy, które też mi pomogły, różne, różne właśnie wizualizacje, także zachęcam Cię do śledzenia mojego kanału. A jeżeli ćwiczenie Ci się spodobało, po prostu praktykuj je każdego dnia. Do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć!